Drogie dzieci, jak się czasem rozejrzycie, to zauważycie, że ktoś coś może przeżywać. Kogoś coś na przykład gryzie, ktoś nad czymś się zastanawia. Spróbujcie na to zwrócić uwagę.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie kolorowy blok techniczny, białą kartkę, talerzyk, taśmę klejącą, marker, nożyczki, klej, ołówek i patyczki do szaszłyków.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze poszli więc szybko i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. A gdy je zobaczyli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym chłopcu. Wszyscy, którzy to usłyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili. A Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu.
Ojciec Jacek powiedział, że każdy z nas może się cieszyć, smucić, zastanawiać, może odczuwać jakieś emocje. Abyście mogli pokazać swoim bliskim, co czujecie, zrobimy dzisiaj buźki wyrażające nasze nastroje. Na kolorowej kartce odrysujemy od talerzyka koło. Następnie wycinamy. Na białej kartce rysujemy oczka w ten sposób i wycinamy. Wycięte oczka naklejamy na kole w ten sposób. I obrysujemy czarnym pisakiem. Dorysujemy brwi, nosek i bardzo uśmiechniętą buzię. Oraz oczka w środku.
Już. Ta uśmiechnięta buźka to radość. Ja zrobiłam jeszcze zdziwienie, miłość, a Wy możecie zrobić jeszcze inne. Jeśli Wam trudno mówić o tym, co czujecie, to możecie to właśnie pokazać.
Aniołeczki, czego uczy nas ta dzisiejsza Ewangelia? Myślę, że tego, żeby zwracać uwagę nie tylko na to, co się dzieje wokół nas, ale również na to, co się dzieje w moim wnętrzu. Żeby zwrócić uwagę na to, co się dzieje we wnętrzu Twoim, we wnętrzu Twoich rodziców, co przeżywają Twoi rodzice, jak się czują Twoje rodzeństwo, Twoi koledzy, koleżanki, żeby zwrócić uwagę na ten wewnętrzny świat człowieka, bo on jest bardzo ciekawy i bardzo bogaty.